Siemanko, z tej strony Karol z sieszkoli.pl. Witam Was w drugim odcinku z serii przykładowe pytania egzaminacyjne na podesty ruchome. Pytanie numer 1. Przedstawiony rysunek określa maksymalną dopuszczalną prędkość wiatru. Dwójka. Włączenie mechanizmu podnoszenia podestu nożycowego realizowane jest poprzez wychylenia dźwigni sterującej po wcześniejszym wciśnięciu przycisku oznaczonego literą A. 3. Który z oznaczonych piktogramów oznacza funkcję skrętu kół jezdnych podestu? I tutaj odpowiedź C. 4. Na maksymalny udźwig podestu z przedstawionego rysunku składa się, i tutaj mamy odpowiedź B, 250 kg, w tym dwie osoby. Przedstawiony rysunek określa aktualne wskazanie wypoziomowania podestu. Odpowiedź C. Szóstka. Mechaniczny element bezpieczeństwa zabezpieczający podest nożycowy przed skutkami uszkodzenia kół jezdnych podczas jazdy z uniesioną platformą to oznaczony na rysunku element B. Tutaj zabezpieczają nam płozy podestu. 7. Wyłącznik bezpieczeństwa stop jest umieszczony na każdym panelu sterującym i jest koloru czerwonego, czyli odpowiedź B i C jest prawidłowa. 8. Prędkość jazdy podestu ruchomego, przejezdnego, wolnobieżnego jest zmienna, a jej prędkość wybiera operator. 9. Na wartość prędkości podestu wolnobieżnego ma wpływ zawsze wysokość, na jakiej znajduje się platforma robocza. I ostatnie pytanie na dzisiaj. Jaka jest różnica pomiędzy wysięgiem a wysięgnikiem? Wysięg jest to parametr techniczny, a wysięgnik to element konstrukcji. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się na praktykach. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować naszego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło.